Witam ponownie, zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W poprzednim odcinku nie chciałem uniknąć cięcia, więc szybko skończyłem odcinek, bo dochodziło szesnaście minut, ale jesteśmy z powrotem. I cóż, i tyle. Jesteśmy z powrotem, kontynuujemy walkę z demonami. No i tyle. To się zaczyna robić nudne. No ale mimo wszystko darmowy exp herpaderp. Herpaderp. Swoją drogą, ciekawe kiedy Kabuso zginie. Ciekawe kiedy mi każdy demon zginie u Tatsuro. Oj. Jej, ogr wyzdrowiał. Ty chcesz zaatakować tego, ty też tego. Za osiem! No nie. Eee, to nie był najlepszy pomysł, ale co ja mogę zrobić w takim wypadku? Pozwolić ogrowi umrzeć, od co? Niestety ogr ma mało many, więc niezbyt się przyda. Zaatakuj... A, myślałem, że zaatakuje głównego bohatera. To by było... To by mi było na rękę właściwie. Ale dochodzę do wniosku, że Yuzu będę musiał uciekać. Hmm, zdecydowanie nie muszę uciekać. A, poziom. Agility plus one. A ty się zajmij tym cwaniakiem. Ej, Zan. Bafu. A tak. No i counter. Okej, przynajmniej wiem, ile mniej więcej zadaje Zan.
Ech. Jeszcze jedna tura. Jeszcze jedna tura i będzie K. No, przynajmniej Zio nie chybi. Och, radości. Wszyscy mi giną. Not cool. No to ja się cofnę. Pozwolę, żeby wszyscy się skupili na Darkim. Niestety nie mam nic, co może ich zranić jakoś świetnie efektywnie, a nie chcę tracić many za dużo. Jednak mogę to przypłacić moim życiem. Ech. Gdzie to jeszcze mam Wajrę? Będę musiał go przywołać. I chyba przywołałem go szybciej niż myślę. A nie. Hmm. Au. Przynajmniej Yuzu może się leczyć. O ogrze tego nie mogę powiedzieć na razie. Eee. Właściwie to... A stój sobie tutaj. No dobra, ja chcę tylko tego Harry Jacka w takim razie utłuc. Chociaż pierwotny plan zakładał, że Yuzu będzie uciekać. There's been a change of plans. Ta, kompletnie mi nie wychodzi. Dzisiejszy komentarz do dupy jest. A, co ja biedny pocznę. Niestety po świętach jakoś się rozleniwiłem i w ogóle. Atak spam.
How dare you, you wretched child. Niestety nie mam Kishina, to nie mogę drugi raz zaatakować. Nie. Ty, czekaj, ty masz... Ty masz tak mało, naprawdę? Au! Po prostu au! Eee, Herjack ginie. In before to Yuzu i Ogr giną. A nie, nie, jest wszystko k. Wszystko okej, wszystko cool, au. To chybiło. Ach. No i garn mi padł, o. No takie smutne. I can see the future. Tu, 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 tu. Tak, to był kompletny random. Bez ładu, składu i celu whatsoever. O nie. Moja postać całkiem mocno bije. Już sobie wyobrażam, co postać z czterdziestoma siły robi. Ale niestety robi to samej sobie. Dlaczego robi to samej sobie? Bo w późniejszych etapach jest coś takiego jak Physical Reflect albo Null Phys. No niestety nasze ataki odbijają się w nas. Nie podoba mi się i dlate-, takie coś i dlatego nie gram postacią na ataki. Bo ile fajnie się tłucze demony z piąchy, to niestety potem się to kompletnie nie opłaca. Niestety nie opłaca się też to, że Bilwis przeżył na czterech punktach życia. Darki, posprzątaj. Przynajmniej do tego się nadajesz, do sprzątania brudów. Chłe, chłe, chłe. O, to zajęło dłużej niż myślałem, że zajmie. I dosta-, nie dostałem poziomu, bo trzydzieści expa to za dużo. Szlak. Hmm. Mieli cel.
Tak, tak, demony mają... Ojeju. Oni mają broń. Condemnation area. Co każdy normalny człowiek widzi, kiedy robi co ten... Dobra. Co każdy normalny człowiek robi, kiedy są do niego z broni? Ucieka. Wiedzieli o demonach. Hmm. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Nie poddawajmy się i w ogóle i takie tam. Nowe demony są na aukcji. A co mamy? Atsuro i Shiba Park. Zobaczmy, co to demony na aukcji mam. Ech, Fallen tylko. Właśnie, ja chcę... Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Coś, czego nie ma niestety. No ale dobra. Ja chcę ciebie kupić. Ponieważ jesteś smokiem. Eee, czy buy now jest... Hammer price. Jaki mam rating? jedenaście. Och. Zobaczmy Fusion. Co ja mogę chcieć? Ja mam piętnasty poziom, więc mogę chcieć Lilim. Mogę chcieć Snake'a. Ciebie bym chciał, ale potrzebuję Heketa. Argh. E, nie, nie, nie. Ciebie już mam. Harry, Jack i Fallen. W ogóle... W ogóle Harry, Jack, Pixie Cobalt. Tak, jestem gotów to zrobić. Czemu nie? Easy. Dia Easy, czemu nie? Hero osiem. Continue Fusion. Przepraszam, że was zanudzam takim czymś, ale to też jest potrzebne, mimo wszystko.
Mm. Ty będziesz miała tego, ty będziesz miał tego. Ale to by było na tyle w tym odcinku serii zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku być może będziemy mieli nowe demony. A jeśli nie, to pozwiedzamy sobie, która to godzina trzynasta trzydzieści, więc no cóż. Do następnego razu, pogromcy demonów.